Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj w takich mocnych ustach. Pewnie wiele osób będzie pytało, co to za kolor. Jest to pomadka Golden Rose Long Stay w odcieniu 05. Jest bardzo intensywny, ale powiem Wam, że teraz nie zmyję go już nigdy chyba, <laughs> bo on jest bardzo trwały. Dzisiaj przychodzę do Was z zakupami. Będzie to haul zakupowy z Sinsay, z Reserved oraz z Vinted, także zapraszam Was do oglądania. Pokażę Wam, co w ostatnim czasie do mnie dotarło. Zacznę od pierwszej rzeczy z Sinsaya. Jest to rzecz, którą zwracam niestety, dlatego że no, teraz są bardzo duże wyprzedaże. Kupiłam taką kurtkę koszulową i powiem Wam, że ona jest super. Jeżeli się nad nią zastanawiacie, natomiast kupujcie ją w mniejszym rozmiarze. Ja akurat stwierdziłam, zamówiłam ją, bo bardzo mi się spodobały te kolory. Natomiast to jest rozmiar M. Zobaczcie, jak ona jest wielka, ona jest po prostu ogromna. Ja mam ją jeszcze z metką i jej cena regularna, a tutaj nie mam ceny regularnej. Natomiast około 60 zł za nią zapłaciłam, a kosztowała około 100. I ogólnie to ona jest taka duża, oversize'owa, ma pod spodem taką białą podszewkę. Jeżeli szukacie takiej koszuli, to jak najbardziej, natomiast dla mnie ona jest za duża, za oversize'owa i myślę, że rozmiar S też by był za duży, ale ogólnie sama w sobie koszula jest bardzo gruba. Ja ją tam rzucę do kartonu. Sama w sobie koszula jest bardzo gruba, więc jeżeli czegoś takiego szukacie, to myślę, że będzie ok. Ale niestety, no dla mnie nie jest to produkt, którego oczekiwałam. Mi bardziej chodziło o taką, może trochę bardziej jak flanelową koszulę, a ta taka jakaś gruba, więc to oddaję. I do tego, słuchajcie, zamówiłam sobie płaszcz. Płaszcz jest piękny. Ja mam, słuchajcie, w ogóle dziwną akcję, bo jak otworzyłam paczkę, to tutaj mam rozmiar XL 42, a na metce był rozmiar 40, więc nie wiem, o co chodzi, nie wiem finalnie, jaki to jest rozmiar. Przyjmijmy, że to jest typowa 40, bo tak mi się wydaje. I słuchajcie, wygląda on tak, jest piękny, jest długi, on mi sięga za kolano. I jest naprawdę, o Jezu, coś mi tutaj włosy, jest naprawdę bardzo ładny, ma bardzo fajny wzór. Przede wszystkim ten wzór mnie przykuł, bo to jest taki typowo jesienny wzór. Połączenie takich jesiennych brązów z niebieskim, super to wygląda. Oczywiście ja w zimie chodzę już w nim, kilka razy już w nim byłam i jest naprawdę ekstra, on jest zapinany na taki zatrzask jakby. No mega, bardzo, bardzo mi się podoba. No i jest przede wszystkim, on ma tutaj podszewkę pod spodem i przede wszystkim on jest taki ciężki, gruby i bardzo, bardzo ciepły, więc super. Tutaj dla mnie głównie mi na tym zależało, żeby był ciepły, także polecam. 60 zł, cena regularna to około 140, bo ja już wcześniej na niego polowałam, a teraz jak go zobaczyłam na promce, no to stwierdziłam, że muszę go wziąć, bo jest naprawdę super. No i kolejna rzecz, może zacznijmy, może wiecie co, ja sobie wezmę, o tu mam wieszak. Będę Wam pokazywać na wieszaku.
Jest to sukienka. I tutaj troszeczkę żałuję, że wzięłam rozmiar 40 i oderwałam metkę, bo chciałam to wymienić na 38. Ogólnie sukienka wygląda tak, jest piękna. Ona jest w kolorze granatowym, w takie brązowo-niebieskie kwiaty. Sukienka jest cała z takiego przeźroczystego, nie, znaczy przeźroczystego, takiego mgiełkowego materiału. Natomiast tutaj ma takie wiązanie na dekolcie. Jest na dole odcięta gumką i tutaj ma taką falbanę. I powiem Wam, że jest naprawdę super. Bardzo ładnie wygląda. Żałuję tylko, że nie wzięłam M-ki. Te rękawy ma takie dosyć, widzicie, grube, duże, obszerne. Ja już w niej chodziłam i powiem Wam, że jest śliczna, jest świetna. Już ją prałam, także jest naprawdę ekstra, jest naprawdę piękna i no do czarnych spodni, nawet słuchajcie, czy to w zimie do takich grubych, czarnych rajstop i takich, wiecie, wyższych butów, czy do botków i do ramoneski, wygląda po prostu przebosko i moim zdaniem cena, ja za nią zapłaciłam chyba z 50 zł na promce, jest naprawdę super. I jeszcze jedna rzecz z Sinsay, gdzieś mi się tu zapodziała, jest jeszcze z metką, bo <laughs> w sumie nie wiem co z nią. Muszę, też w rozmiarze L wzięłam. Też wzięłam rozmiar L, ona też kosztowała 50 zł. Bardzo spodobał mi się ten wzór, bo to jest taki niecodzienny, nieoczywisty wzór. To jest, tutaj pod spodem mamy taką koszulę. Tej sukienki jeszcze nie mierzyłam, więc z przyjemnością ją założę i przymierzę i tutaj Wam napiszę, czy finalnie zostaje, czy nie. Bo powiem Wam, że no ładna, ogólnie jest bardzo odcięta i taka bardzo luźna. Ja lubię takie sukienki, które, wiecie, mnie nie opinają, bo teraz mam troszkę ciała i jednak, wiecie, fajnie jest to zakryć. Ona ma taki ogólnie wzór koszulowy i jedyne co, bo ogólnie mi się ta sukienka bardzo podoba, jest po prostu inna niż mam w szafie. Tu jest tak fajnie odcięta, tu ma taki dekolt ala koszulowy, ale nie ma guzików. Jedyne co, czego się boję, to to, że nie będzie mi się chciało jej prasować, bo ona jest z takiego koszulowego materiału i obawiam się, że ten materiał może spowodować, że będzie się, znaczy na pewno będzie się delikatnie wyginał, no i boję się tylko tego, że nie będzie mi się chciało po prostu go prasować. No ale zobaczymy. Tutaj Wam napiszę, czy finalnie ta koszula zostaje, czy nie. Ja tak jak mówię, jeszcze mam tutaj metkę. Ja za nią zapłaciłam na pewno 50 zł, 49,99, więc cena jest spoko i myślę, że za tą cenę ją zostawię, dlatego że, tylko tak jak mówię, żeby mi się chciało po prostu ją prasować, to będzie dobrze. Kolejne zamówienie było z firmy Reserved i tutaj zamówiłam dwie rzeczy z wyprzedaży. Pierwsza rzecz to znowu sukienka. Ja już poczułam, słuchajcie, wiosnę, ja już chcę wiosnę, chcę chodzić w tych wszystkich pięknych sukienkach. Sukienka kosztowała również 49,99, więc w ogóle jakaś super cena. Jest to sukienka taka, ona wygląda pięknie, ja ją zamówiłam w rozmiarze M38 i ona kosztowała 119,99 i była przeceniona na 49,99 albo 59,99. Podlinkuję Wam, jeżeli będzie. I ona jest o tyle super, że ona ma tutaj takie koszulowe, ona jest takiego właśnie mgiełkowego materiału, rękawy ma przeźroczyste, tu ma taką podszewkę, jest mgiełkowa, ale ma koszulowe zapięcie, bo ona ma tutaj guziki. I słuchajcie, tu ma taką plisowany dół. Jest piękna, ona była chyba w 3 czy w 4 kolorach. Mi się ten najbardziej spodobał. Jest piękna. Również nie odcięłam metki jeszcze, bo jeszcze w niej nie chodziłam, ale myślę, że w weekend założę, bo jest naprawdę piękna, super wygląda i ja to widzę znowu. Czarne rajstopy, botki, ramoneska i jesień oraz wiosnę mamy już, słuchajcie, gotową. I druga rzecz, również jeszcze z metką, jest to taka oto koszula. O Jezu, koszula jest też przeceniona ze 119,99 na 59,99, natomiast ja zapłaciłam za nią troszeczkę więcej, bo zapłaciłam za nią 70 zł. Na pewno. Ona jest, słuchajcie, biała. W ogóle mam tylko chyba w swojej szafie dwie białe koszule, jeszcze jedna się pojawi, dlatego że biała koszula to jest taki klasyk, a mam tylko jedną, więc teraz już mam trzy. Jedną mam zwykłą, taką białą, ale nie koszulową, tylko taką bardziej bluzkową. Jedną mam, zaraz Wam pokażę jaką, i jedną mam właśnie tą. I ta jest piękna, ona mi się bardzo spodobała, dlatego że ma takie złote, nie wiem, czy Wy to zobaczycie, ale ma takie złote kropeczki i mnie to złoto przyciągnęło. I powiem Wam, że jest urocza, jest piękna, ona też ma takie jakby koszulowe rękawy, jest naprawdę piękna, ma ładne takie tutaj wstawki, na ramionach jest śliczna. Ja mam 38 rozmiar i ja jestem bardzo zadowolona. Do każdej rzeczy, jeżeli znajdę tylko link, to postaram się Wam podlinkować ją na dole, żebyście mogli sobie te rzeczy wklikać. Oczywiście do tych z sieciówek, bo do tej z Vinted niestety nie dam, ale tak, no tutaj mamy koszulę piękną, śliczną, bardzo mi się podoba i to na pewno będzie jedna z wielu, <laughs> z wielu koszul, które lubię, bo ja kocham koszulę. Teraz przejdźmy do zamówienia z Sheina. Tutaj mam o dziwo tylko 3 rzeczy, bo ja zazwyczaj zamawiam więcej. Tutaj poszalałam bardziej w sieciówkach <laughs> dzisiaj, w tym miesiącu niż w Sheinie. No i mamy białą koszulę znowu. Mamy tutaj taką dużą, oversize'ową białą koszulę. Ja się zdecydowałam ją zostawić. Jeżeli chodzi o Shein oraz Vinted, te rzeczy, które mi zostały, to ja Wam tutaj będę pisać ceny. Tutaj Wam piszę cenę pierwotną, którą ile kosztuje, a tutaj cenę, którą zapłaciłam.
Tak, w przypadku Sheina, a tutaj będę Wam pisała w przypadku Vinted cenę. Jest to taka w rozmiarze 38, taka biała koszula. Ja myślałam na początku, że ją odeślę, ale powiem Wam, że ona bardzo ładnie wygląda. Ja Wam pokażę gdzieś tutaj może przebitki. Czy w ogóle każdej rzeczy postaram się zrobić przebitki, bo ona jest bardzo ładna. Znaczy ogólnie jest zwykłą białą koszulą, ale co jest fajne, to te guziki są takie zwykłe, ale też złote i ma takie frędzelki. Te frędzelki robią dużą robotę i powiem Wam, że mi te frędzelki się niesamowicie podobają i ja tą koszulę zostawiam. Myślę, że biała koszula, do tego czarne spodnie, to słuchajcie, ta koszula wciągnięta tak w spodnie, oczywiście tak jak ja zawsze noszę, będzie cudownie, cudownie się prezentowała, jest śliczna, bardzo mi się podoba i te frędzelki są z takiego fajnego materiału. Nie jestem w stanie określić tego materiału, ale te frędzelki mi przypominają taką torebkę, którą kiedyś dostałam. No jest śliczna, naprawdę jest śliczna i ta koszula mi się mega podoba. Jedyne co, to ona ma bardzo takie dziwnie uszyte rękawy, bo te rękawy tak jakby łączyły się z resztą tułowia i ona, wiecie, te rękawy są takie trochę jak nietoperz. Nie do końca nie jest to nietoperz, ale trochę takie nietoperzowate są te rękawy, więc ogólnie tak to wygląda, ale jest śliczna i niewiele kosztowała, naprawdę niewiele. Kolejna rzecz jest to połączenie sweterka i koszuli. <laughs> I to mnie bardzo zaciekawiło, bo to kosztowało 30 kilka złotych, 60 chyba 2 złote po promocji, a ja zapłaciłam za około 30. Jest to sweterek w rozmiarze, to jest w ogóle europejski 40-42, bo ja zamówiłam L-kę, dlatego że ja mam dosyć spory biust i w sumie bardziej ten 40-42 będzie, wiecie, tutaj chodziło mi o biust głównie. Przede wszystkim guziki, piękne takie perełkowe guziczki, złoto-perełkowe. Sam sweterek jest w ogóle bardzo krótki, no krótki jest nieziemsko i to mi się bardzo nie podoba. Gdyby sweterek był troszeczkę dłuższy, to ja bym była w siódmym niebie. Słuchajcie, ten sweterek ma przepiękny taki sweterkowy splot. Tutaj normalny sweterek, a rękawy ma trochę jak firanka, takie ażurowe. Super jest ten sweterek. Z tyłu zwykły, klasyczny. On był dostępny w trzech kolorach, w białym, w takim niebieskim i w czerwonym. Zastanawiałam się jeszcze nad niebieskim, ale finalnie stanęło na białym. Jest piękny i naprawdę kocham, uwielbiam ten sweterek, jest cudowny. Tak jak mówię, fajny ten materiał, tylko jedyny minus jest taki, że on jest bardzo krótki i on albo do jakiejś bardzo wysokiej spódniczki, albo do jakichś bardzo wysokich spodni, jedyne gdzie się nadaje, a do takich zwykłych, klasycznych spodni będzie za krótki, ale jest naprawdę cudowny, wygląda przepięknie i <sighs> jest boski, boski, boski. I słuchajcie, co jeszcze kupiłam, to taki Sweterek w rozmiarze 38, zawsze te sweterki 38 albo 36, zamawiam sweterki. Czekajcie, gdzie ja mam tył, a gdzie przód? O tu. I słuchajcie, sweterek w kolorze przepięknym limonkowym, takim limonkowo-zielonym kolorze. On też jest krótki, ale trudno. Trudno, raz się żyje. Jest bardzo, bardzo ładny kolor, gdzie ja kocham kolory, więc każdy, kto mnie zna, wie, że to jest typowo mój kolor. Znaczy ogólnie, że kolory to jest mój styl. No i ładny, taki właśnie, no śliczny jest ten kolor. Nie mogę, złapałam słowotok, muszę zwolnić mowę. Śliczny limonkowy kolor. No i ładny jest. Ogólnie jest bardzo ładny. Ja zanim, jeżeli chodzi o Sheina, to ja zanim cokolwiek zamówię, zawsze przeglądam komentarze. Bo to, jak rzecz wygląda na modelce, to jest kwestia prezentacji, kwestia tego, jak, wiecie, jak zareklamujecie produkt. Ale no, jak oglądacie komentarze, to w tych komentarzach są zdjęcia takich osób jak wy, które wchodzą i chcą kupić rzecz. Więc tutaj, no, ja zazwyczaj i kupują po prostu tą rzecz, więc ja zazwyczaj sugeruję się tymi. O nie, wszystko mi <laughs> padło. Sugeruję się tymi zdjęciami. No i zostały nam ostatnie sztuki, czyli vinted. I tak, pierwsza rzecz jest to taka koszula. Ja tą koszulę zostawiłam z tego względu, ona jest bardzo krótka, ale stwierdziłam, że do spódniczki albo do krótkich spodenek będzie super. I to jest w rozmiarze 38. Ona jest chyba z C&A chyba. Taka oto zwykła koszulowa rzecz. Ja kocham, kocham bluzki i koszule, które mają o takie coś, takie marszczone. Na mój biust jest to idealne, jest to super, jest to mega, mega wygodne, dlatego też zdecydowałam się na tą rzecz. Tu Wam napiszę cenę, jaką zapłaciłam z przesyłką, z ochroną kupującego, tak jakby obejmuję, bo ja kupiłam dwie rzeczy, tak jakby od jednej osoby, ale to około 20 zł kosztowało. Naprawdę bardzo, bardzo ładna to jest ta koszula, pięknie wygląda i moim zdaniem będzie cudownie wyglądała do właśnie albo do krótkich spodenek, albo do długich spodni. A druga rzecz to jest sukienka i ta sukienka jest nowiutka z metką, ale ja ją niestety muszę odsprzedać z tego względu, że sukienka jest piękna, ja ją uwielbiam. Tutaj ma fajne rękawy, tu ma fajną falbankę, bardzo ładny kobiecy dekolt, fajny wzór, ale jest straszliwie krótka. Ona dosłownie, słuchajcie, ledwo co zakrywa mi tyłek. Dosłownie ledwo co, więc jest straszliwie krótka. Ona jest w rozmiarze 38 i ona była nowiutka z metką, bo tutaj gdzieś, słuchajcie, była metka. Tylko ona mi się wydaje, że ona mi odpadła. W każdym razie, no jest piękna. Niestety, bardzo żałuję, że muszę ją sprzedać, bo jest cudowna, ale jest tak krótka, że nie da się w niej chodzić po prostu, wiecie, w sensie może ktoś, kto jest na przykład niższy ode mnie, albo ktoś, kto nosi 30, nie wiem, 6, będzie miał lepszy, lepiej będzie na nim wyglądała, bo ona naprawdę super wygląda, ale niestety jest niesamowicie krótka, no i przez to po prostu dyskwalifikuje tą sukienkę, bo ja nie będę w niej chodzić, ja to wiem. Kolejna rzecz jest coś, co przyszło do mnie dosłownie dzisiaj. Jest to takie oto, nie wiem, sweterko, bluzka z firmy Sinsay w rozmiarze L. Pani miała dwa kolory, ten czarny i szary. Zastanawiałam się, czy nad szarym, ale zdecydowałam się w końcu nad taki czarny. To nie jest taki do końca czarny, czarny, on jest taki trochę, taki czarny z takimi białymi przejściówkami. I tutaj, słuchajcie, mamy tutaj perełki na rękawach, na ramionach. Bardzo ładny, fajny, bardzo ładnie wygląda, fajny materiał. Ja je kupiłam głównie dlatego, że zgubiłam gdzieś mój sweterek. Taki miałam fajny czarny sweterek z Sinsaya. Gdzieś go po prostu, nie wiem, gdzieś go zgubiłam. Nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie on może być nawet i jest naprawdę, no i stwierdziłam, że muszę coś takiego sobie dokupić. One swego czasu były bardzo chyba popularne, bo ja już chyba trzecie czy czwarte to na Vinted widzę, więc nie wiem, o co chodzi, ale bardzo mi się spodobało i stwierdziłam, że perełki to jest totalnie ja, więc ja po prostu codziennie, prawdopodobnie prawie codziennie mam coś z perełkami, a w tym sezonie to w ogóle perełki to jest must have, więc tak to wygląda. Pokażę Wam całą stylizację z tym sweterkiem, jak ja sobie wyobrażam, że będę to nosić po prostu, bo mam takie spodnie z wysokim stanem z Topshopu i właśnie widzę do tych spodni właśnie tą rzecz i od tej samej pani również kupiłam sukienkę. I ta sukienka co prawda jest na lato, ale słuchajcie, kto by się tym przejmował? No poważnie, kto by się tym przejmował? Sukienka wygląda tak i to jest sukienka z Sheina w rozmiarze L, czyli typowo, typowo mój styl. Ładna, cukierkowa, różowa, z dużym dekoltem, z fajnymi rękawkami, zapinana z tyłu, z ładnym falbaną. Czego chcieć więcej? Zwykła, poliesterowa sukienka, ale ile, słuchajcie, to jestem typowa ja. No zobaczcie, czy nie widzicie? No, tylko nie wiem, jak z tym dekoltem, czy nie będzie przypadkiem za duży. Jeżeli będzie, to ja sobie najwyżej go jakoś tutaj, słuchajcie, delikatnie zszyję albo coś takiego. No ale za taką cenę tam 20 chyba złotych, jakoś tak, no to musiałam wziąć, bo no jest to, kupiłam właśnie w zestawie z tą bluzką, no jest to coś, co po prostu jest typową mną. Ja już się nie mogę doczekać lata, więc tak. Ostatnie dwie rzeczy, to kosztowało 35 zł. Jeszcze Wam tu dokładnie napiszę, ale tak mi się wydaje. To jest koszula.
Coś takiego. To jest koszula mgiełka, natomiast ona nie jest aż tak bardzo przebijająca, rozmiar L40. I ona jest mgiełką, ale powiem Wam, że aż tak bardzo nie przebija. Jest różowa, biało-różowa w kwiatki, ma takie oto rękawki. Nie wiem, czy te rękawki nie będą problematyczne, no ale tak ona się prezentuje. Zobaczymy. Powiem Wam, że z tym jest bardzo ciekawa historia, dlatego że ja kupiłam sobie taką kiedyś koszulę na Sheinie. Zamówiłam, przymierzyłam i powiedziałam, o nie, ona nawet jak dla mnie jest za duża, jest za różowa, jest za bardzo taka, wiecie, wszystkiego tutaj za dużo się dzieje. I kupiłam ją drugi raz, więc chyba to jest przeznaczenie, że jak się kupuje coś drugi raz, to to jest chyba przeznaczenie. <laughs> Ostatnia rzecz w tym filmiku jest to, miała być jeszcze jedna bluza z Filii, ale niestety nie dotarła na czas, więc będę musiała na nią poczekać, pokażę Wam w kolejnym haulu. I słuchajcie, jest to bluza z firmy Pakuten. Pakuten swego czasu miał cały komplet tego. To były takie, o właśnie takie lawendowe, liliowe dresy i właśnie tą bluzę. I powiem Wam, że ja tą bluzę wyrwałam. Cały komplet kosztował 170 zł chyba na Pakutenie. Nie ma go nigdzie, nie można go dostać. Ja chciałam pierwotnie na Vinted, znalazłam właśnie cały komplet tego, ale później znalazłam tylko tą bluzę i powiem Wam, że się zakochałam w tej bluzie. Bluza jest piękna, jest biała, tu ma takie kremowe rękawki, a kaptur i to ma liliowe. Jest cudny, jest ogrzewany, bardzo ciepła. Słuchajcie, taka typowa bluza za 25 zł. To stwierdziłam, że biorę. I ona jest z Pakutena. Jak nie lubię bluz takich z kapturem, to ta jest cudowna. I to wszystko, słuchajcie, masę rzeczy, masę, masę. No ale co? No takie jest życie. Akurat tak wyszło, że bardzo tych dużo rzeczy zamówiłam, bo były wyprzedaże. Zamówiłam sobie jeszcze strój kąpielowy. Również na Vinted, ale wyprałam go i się suszy. Piękny, naprawdę piękny na Vinted, nowiutki z metką z Sheina. Pani właśnie sprzedała i on jest z takim wysokim stanem, że on sięga po taki zapępek i po prostu zakrywa wszystko, jest cudowny. Pięknie wygląda, ma różowy stanik i takie kwiatowe majtki, więc naprawdę super. To tyle wszystko, co udało mi się kupić. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Za chwilę Wam pokażę jeszcze te rzeczy, jak na mnie wyglądają, po prostu poprzymierzam i pokazuję Wam, jak na mnie wyglądały. Bądź gdzieś tutaj pomiędzy właśnie ten filmik wrzucę Wam takie kawałki, urywki, jak ja w tym wyglądam. A tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i widzimy się już w kolejnym filmiku. Pa!